Na nowodworskim Kirkucie odsłonięto monument z 70 nazwiskami członków 20 żydowskich rodzin, które zginęły podczas Holokaustu w obozach zagłady. Przed II wojną światową Żydzi stanowili połowę mieszkańców Nowego Dworu Mazowieckiego.
W 1942 roku niemieccy okupanci wywieźli 4000 tutejszych Żydów do obozów zagłady w Auschwitz i Treblince. Zniszczyli też cmentarz żydowski. Od 6 lat trwa jego odbudowa.
Oprócz osób pochodzenia żydowskiego, które są tu pochowane, były pochowane tu na cmentarzu, są też tysiące rodzin nowodworskich, które zginęły podczas II wojny światowej.
Jurek Kieliszek mieszka w Izraelu. Gdy miał 4 lata, razem z matką uciekł z Nowego Dworu, gdy hitlerowcy zaczęli tworzyć getto. Traumatyczne wspomnienia z dzieciństwa wciąż wracają.
Moja mama mi mówiła, słuchaj, żebyś nie mówił zawsze, to jestem Żydem, a ja jestem twoją opiekunką. Pamiętaj. I to był system, że dziecko 3 lata, trzyletnie dziecko uczyło się kłamać.
Rodzina Davida Wluka mieszkała w Nowym Dworze od 150 lat. W czasie wojny wszystkich wywieziono do obozu w Auschwitz.
Najważniejsza tutaj rzecz tego pomnika, żeby ludzie, nowe pokolenie, żeby to wiedziało, co się stało.
Na uroczystość przyjechali Żydzi z całego świata.
Wszystkie rodziny, co mają tutaj, postawili takie ludzie, że oni wiedzą, że oni zginęli w Oświęcimiu, w Auschwitz, tak? Albo w Treblince, ale są bardzo dużo inne rodziny. No, naturalnie, że zginęły niestety w czasie wojny światowej.
To była historia tego miasta. To jest, trzeba szanować. Jak człowiek honoruje, ma respekt dla swojej historii, to będzie miał też respekt dla innych.
Dla nas cmentarz to jest zawsze święty. Na koniec świata. Tych, gdzie leży tutaj nasz zmarłych, my musimy szanować i opiekować i ochronić do końca świata.
W uroczystościach wzięli też udział przedstawiciele ambasad Izraela, Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych.
Impossible to do it just David and